Jak widzimy za naszymi oknami, kończy się lato, zaczyna się jesień. Często na korytarzach i w szkole zauważamy swoich kolegów, koleżanki z chusteczką przy nosie. Często słyszymy, jak kaszlą, kichają. Wracamy po południu ze szkoły, włączamy telewizor, czytamy prasę. I straszą nas świńską lub ptasią grypą. Czy rzeczywiście mamy się czego bać? Właśnie z tym pytaniem przyjdziemy do naszej pielęgniarki. No właśnie, jest się czego bać czy nie?
No nie należy tak bardzo się obawiać tej choroby, ale wiadomo, jak każda choroba zakaźna, można się nią łatwo zarazić, zwłaszcza w, w szkole, w internacie, gdzie jest duże skupisko. Na pewno nieraz chorowałeś na grypę, zwykłą polską grypę w okresie jesiennym czy wiosennym, więc mniej więcej wiesz, na czym polega. A teraz na początku roku tego kalendarzowego pojawiła się nowa jej odmiana tej grypy. Jest to tak zwana grypa świńska. I grypa ta y, jest, wywołuje ją wirus, który o takiej trochę skomplikowanej nazwie, ale wymienię tą nazwę, może ją nieraz słyszałeś, więc jest to wirus A H jeden N jeden. I jak sama nazwa mówi, grypa ta, grypą tą można się zarazić od chorych świń, ale także od chorego człowieka, który już na tą grypę y, po prostu choruje. Wirus ten y, jest po prostu bardzo groźny z tego względu, że jest on jakby połączeniem trzech, trzech wirusów. Czyli po prostu są tam, jest tam wirus grypy świńskiej, ptasiej i ludzkiej, tak jakby trzy w jednym. I dlatego on jest y, groźnym wirusem, ale spokojnie, no po prostu y, przestrzegając pewnych zasad tam, można się uchronić od tej grypy, czy nawet przechorować tą grypę. I wirus ten, może słyszałeś, rozwinął się w, w, w kraju takim, który jest w Ameryce Południowej, w Me- Środkowej yy, dokładnie, w Meksyku. I potem ludzie po prostu podróżując po całym świecie, którzy zarazili się tą grypą, roznieśli ją po całym świecie i w tym momencie jest ona już w ponad pięćdziesięciu krajach na całym świecie. Do Polski dotarł on na początku maja, wtedy potwierdzono pierwszy przypadek zachorowania na tą grypę. Do tej pory jest już zarejestrowanych, potwierdzonych około sto. I teraz y, po prostu chcę Ci powiedzieć, no jakie są objawy tej grypy. Więc objawy tej grypy są bardzo podobne do zwykłej grypy, czyli wysoka gorączka przede wszystkim, dreszcze, ból głowy, katar, kaszel, no co jeszcze, bóle mięśni, stawów, ogólne rozbicie organizmu, brak apetytu, czasem wymioty mogą też występować.
I jeżeli ktoś zauważy takie y, objawy u siebie, no to wiadomo, że już może podejrzewać, że ewentualnie y, jakaś choroba się rozwija, co nie znaczy, że to jest ta grypa świńska. No i teraz y, trzeba powiedzieć, jak, przede wszystkim, jak można się tą grypą zarazić. Więc zarazić świńską grypą można się poprzez kontakt z chorą świnią i, tak jak mówiłam, z chorym człowiekiem, który już na tą grypę po prostu choruje. Między ludźmi zarażenie następuje, mówi się to tak, tak zwaną drogą kropelkową i powietrzną, czyli po prostu ktoś kicha, kto jest chory, kicha, kaszle, nie zasłoni ustami, nie zasłoni rękami ust, więc po prostu te, te wirusy wydostają się i choroba rozprzestrzenia się w ten sposób. Drugi, druga metoda to jest, można zarazić się również przez dotykanie powierzchni jakichś przedmiotów, które chory człowiek dotykał już wcześniej, który jest po prostu zarażony na tą chorobę. Czyli jakieś biurka, butelki, chusteczki. Na przykład nie należy pić nigdy po, po kimś innym, jak ktoś jest podejrzany, że tam po prostu ma objawy jakieś. Inną drogą, którą można się zarazić tą chorobą, jest dotykanie powierzchni przedmiotów, które wcześniej po prostu zostały zarażone przez chorą osobę, czyli na przykład w szkołach przez ławki, przez biurka, przez pożyczanie chusteczek do nosa, przez po prostu no, czasem picie z jednej butelki. Natomiast jedząc mięso wieprzowe nie można się zarazić. Tylko trzeba go wcześniej tam ugotować czy usmażyć. Wirus ten ginie w, w temperaturze siedemdziesięciu stopni Celsjusza, dlatego jedzenie mięsa no nie surowego, <laughs> po prostu tylko przyrządzonego jest, jest całkiem bezpieczne. No i teraz y, trzeba powiedzieć coś na temat, jak po prostu leczyć tą grypę, jak sobie z nią w ogóle radzić, nie? Więc y, u większości osób grypa, y, jak, jak w sumie y, każda grypa przebiega y, w sposób łagodny, ale w niektórych przypadkach chorzy przechodzą ciężej lub nawet są przypadki śmiertelne tej grypy właśnie świńskiej. Dotychczas y, na całym świecie zmarło ponad dwa tysiące osób. Dlatego gdy też, gdy tam ktoś zauważy pierwsze objawy takie tylko tej po prostu grypy, czyli te, o których wcześniej mówiłam, wysoka gorączka, te bóle głowy, mięśni i tak dalej, Należy, jeżeli tu jest się w szkole, w internacie, no to jest naszą rolą po prostu powiadomić rodziców, że takie coś wystąpiło. Rodzic ma obowiązek przyjechać po dziecko, zabrać do lekarza. No a jeżeli ktoś mieszka poza, to wiadomo, trzeba zgłosić się przede wszystkim do lekarza pierwszego kontaktu. I on wtedy zadecyduje, czy to jest po prostu, zadecyduje o dalszym postępowaniu, o leczeniu, czy nawet o umieszczeniu w szpitalu. A jeszcze chciałam powiedzieć, że tu w internacie należy takie, takie dziecko należy po prostu do izolatki położyć, żeby nie zarażało innych, co nie znaczy, że jest to grypa ta świńska i, i że, że będzie po prostu się zarażał inny, inna, inne dzieci. I co jeszcze? Aha, i skuteczną metodą zwalczania grypy byłaby szczepionka. Niestety jeszcze nie ma pewnej szczepionki przeciwko grypie. Jest w trakcie opracowywania. W Polsce nie ma. Podobno jest w Chinach, ale to my nie sprowadzamy stamtąd, także na razie nie, jeszcze po prostu nie można się zaszczepić na tą grypę. A jak zapobiegać świńskiej grypie? Jak po prostu wprowadzić pewne środki bezpieczeństwa, żeby to się nie rozszerzało? Więc przede wszystkim podstawować, przestrzegać podstawowe zasady higieny osobistej. Często myć ręce mydłem i pod bieżącą wodą, jeżeli jest to możliwe, a tutaj wiadomo, jest to możliwe, bo macie warunki do tego dobre. Potem y, następnie y, unikać kontaktu z osobą taką, która już po prostu y, przejawia jakieś objawy y, grypy. Y, Potem nie dotykać przedmiotów takich, które tam wiadomo, że na przykład już chory, y, ktoś był chory i dotykał tych przedmiotów, czyli nie, nie używać tych chusteczek, jak wcześniej mówiłam, nie pić z jednych butelek. Następnie chory, taki, który po prostu ma te objawy, powinien podczas kaszlania i kichania zatykać ręką nos i usta. No i właściwie to jest takie najważniejsze rzeczy. Jeszcze w wielu krajach, tam aby zapobiec rozprzestrzenianiu się tej choroby, wprowadzono specjalne kontrole, zwłaszcza na lotniskach, zwłaszcza u ludzi, którzy powracają na przykład tam ze Stanów Zjednoczonych czy z Meksyku, specjalne tam pytania takie na, przy, przy przyjeździe, czy nie ma tam objawów. I jeżeli są, no to wiadomo, wtedy już służby działają odpowiednio. No i zalecana jest ostrożność tam przy takich, wiadomo, podróżach do tych krajów, albo odłożenie, albo, albo przesunięcie terminu, no ale jeżeli już ktoś musi, no to po prostu przestrzegać tych zasad higieny i będzie dobrze.
Jak widzicie, grypy nie musicie się bać. Ale pamiętajcie, myjemy jak najczęściej ręce, staramy się unikać kontaktu z osobą chorą, nie używamy przedmiotów od nich pochodzących, za to nie unikamy owoców i warzyw. Internat S O S W Paweł Fortuna.